Ewangelia według świętego Jana, rozdział piąty, wersety od trzydziestego szóstego do czterdziestego siódmego. Ja mam świadectwo większe od Janowego. Są to dzieła, które Ojciec dał mi do wypełnienia. Dzieła, które czynię, świadczą o mnie, że Ojciec mnie posłał. Ojciec, który mnie posłał, On dał o mnie świadectwo. Nigdy nie słyszeliście ani Jego głosu, ani nie widzieliście Jego oblicza. Nie macie także Jego słowa trwającego w was, bo wyście nie uwierzyli temu, którego On posłał. Badacie pisma, ponieważ sądzicie, że w nich zawarte jest życie wieczne. To one właśnie dają o mnie świadectwo. A przecież nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Nie odbieram chwały od ludzi, ale poznałem was, że nie macie w sobie miłości Boga. Przyszedłem w imieniu Ojca mego, a nie przyjęliście mnie. Gdyby jednak przybył ktoś inny we własnym imieniu, to byście go przyjęli. Jak możecie uwierzyć, skoro od siebie wzajemnie odbieracie chwałę, a nie szukacie chwały, która pochodzi od samego Boga? Nie sądźcie jednak, że to ja was oskarżę przed Ojcem. Waszym oskarżycielem jest Mojżesz, w którym wy pokładacie nadzieję. Gdybyście jednak wierzyli Mojżeszowi, to byście i mnie wierzyli. O mnie bowiem on pisał. Jeżeli jednak jego pismom nie wierzycie, jakże moim słowom będziecie wierzyli? Dobry wieczór. Witam Was w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj kontynuujemy rozmowę Pana Jezusa z faryzeuszami, z ludźmi, którzy Go tam oskarżali. Wczoraj mówiliśmy o tym, że Jan Chrzciciel składał świadectwo, a następnie Pan Jezus składał świadectwo o Janu Chrzcicielu. Dzisiaj dalej Pan Jezus mówi o tym właśnie, że ludzie Mu nie wierzą to, co mówi, ale przecież są świadectwa, są dzieła i świadczy o nim również jego Ojciec, czyli Bóg w niebie. Pan Jezus wyraźnie pokazuje, że ma dobre świadectwo, nawet nie jedno świadectwo, ale świadectwa, które o nim świadczą. Inni ludzie, czyny, które on pokazywał, które czynił oraz pisma, które właśnie też były napisane. Tutaj wskazuje Mojżesza, który przecież pisał o tym, że Bóg wzbudzi proroka Izraelowi takiego właśnie jak Mojżesz. Dalej będziemy w następnym tygodniu więcej mówić o tym właśnie świadectwie i wypełnieniu tego kolejnego proroctwa, bo w tych pismach były właśnie proroctwa, które się wypełniały, które wypełniał sam Pan Jezus i nie dało się temu wszystkiemu zaprzeczyć.
Także ludzie lubili proroków, lubili tych proroków i tych przywódców, ale zazwyczaj po czasie. Bo jak wiemy z historii, no prorocy, którzy przychodzili do Izraela, to oni zawsze źle skończyli. Dopiero po czasie ludzie uświadamiali sobie, że był to prorok od Boga. No również różni przywódcy nie zawsze byli mile widziani. Dopiero po czasie się okazywało, że oni byli od Boga. I zresztą tak samo właśnie z Panem Jezusem. Tak obficie zapowiadany w pismach, w proroctwach i wszystko się wypełniało na oczach tych ludzi. Ci ludzie doskonale wiedzieli, ale nie chcieli przyjąć tego, że Pan Jezus jest Chrystusem, tym obiecanym Mesjaszem, który ma uratować Izraela. I nie tylko jego, a i wszystkich ludzi. Kochani, ale dzisiaj też chciałbym zwrócić tym wszystkim uwagę i odnieść ten fragment do naszego dzisiejszego życia. Bo właśnie Pan Jezus stwierdził, że jeśli ktoś inny by przyszedł, to oni by go chętnie przyjęli. Ale kiedy On przychodzi, ten prawdziwy, który jest potwierdzony, to ludzie nie chcą przyjmować. I również dzisiaj, dzisiaj kiedy mamy kościoły, mamy wielu kaznodziei, wielu księży, wielu pastorów, którzy głoszą Słowo Boże. I możemy zauważyć, że w jednych kościołach jest naprawdę wiele osób, sporo, naprawdę przychodzą tłumy, a niektóre jest tam ich zaledwie garstka. No różne są oczywiście wskazania tego, dlaczego tak się dzieje. Ale jak wielu mówców, bardzo dobrych mówców, kaznodziejów, tak by się przynajmniej wydawało, właśnie skupia wokół siebie wiele osób. Bo oni tak pięknie mówią, tak elokwentnie, takie rzeczy budujące, takie motywujące, takie wspierające, takie dające pocieszenie. Właśnie to wszystko, co nam potrzeba. Jak lubimy słuchać właśnie takich nauczań, takich kaznodziejów, którzy mówią i właściwie gloryfikują nas, więc chętnie ich słuchamy, czy to na żywo, czy też w internecie. No ale są też tacy kaznodzieje, którzy rzeczywiście mówią prawdę Słowa Bożego, a jednak nikt nie chce ich słuchać. Zazwyczaj to ci kaznodzieje, którzy w tym wszystkim, tej pięknej miłości, którą Bóg daje człowiekowi, kiedy mówią o tym, co pięknego Pan Jezus dla nas uczynił, to mówią też jeszcze o grzechu. Mówią, że to wszystko jest piękne, ale jeżeli my trwamy w grzechu i grzeszymy, to i tak to nic nie da. Jeżeli nie wyznamy tego grzechu, nie odwrócimy się, to nic to nie da. Co więcej, ci ludzie nawet są w stanie wskazać konkretny grzech, który jest w naszym życiu.
No i właśnie, zaczynają się wtrącać w nasze życie. Oni nie są mili, oni nie są fajni i ich nikt nie chce słuchać. I bycie w takim kościele jest tak naprawdę bardzo męczące. Bo nie po to przecież przychodzimy do kościoła, aby ktoś nam jeszcze nawtykał, skoro wystarczająco mamy zmartwień w ciągu tygodnia. W pracy wszyscy się nas czepiają, w domu no też się nas czepiają i po to przychodzimy w niedzielę do kościoła, aby sobie właśnie odpocząć. No po to przychodzimy, ale czy po to w ogóle mamy przychodzić? Kochani, jak w ogóle do tego podejść? O tym też pisał apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, jedenasty rozdział od pierwszego wersetu. O, gdybyście mogli znieść trochę szaleństwa z mojej strony, ależ tak, wy i mnie zniesiecie. Jestem bowiem o was zazdrosny boską zazdrością. Poślubiłem was przecież jednemu mężowi, by was przedstawić Chrystusowi jako czystą dziewicę. Obawiam się jednak, ażeby nie były odwiedzione umysły wasze od prostoty i czystości wobec Chrystusa w taki sposób, jak w swojej chytrości wąż zwiódł Ewę. Jeśli bowiem przychodzi ktoś i głosi wam innego Jezusa, jakiego wam nie głosiliśmy, lub bierzecie innego ducha, którego nie otrzymaliście, albo inną Ewangelię, nie tę, którą przyjęliście, znosicie to spokojnie. No właśnie, my lubimy Ewangelię, my lubimy Jezusa Chrystusa, ale tą spokojną, tą pełną miłości. I każdy z nas myśli, że jest właśnie tą piękną, czystą dziewicą i lubimy słuchać tych, którzy głoszą tak pięknie, elokwentnie. Ale ci, którzy wskazują na grzech, a najgorzej jak wskazują na nasz grzech, no bo jeszcze, kiedy się tam czepiają grzechu innych, no to tak, to są ci dobrzy mówcy. Ale kiedy ten mówca powie i wskaże na mój grzech, to z całą pewnością jest on jakimś uzurpatorem i fałszywym prorokiem. Kochani, no właśnie, przecież przyszedł wąż do Ewy i zwiódł ją podstępem. My dzisiaj znamy doskonale tą historię, wydaje nam się, że to było tak oczywiste i tak banalne, że ta durna Ewa po prostu dziwne, jak się w ogóle nie zorientowała, a głupi Adam stał i patrzył się nie wiadomo na co, chyba na, wiecie, co tej Ewy, a nie na węża. No tak jakoś do tego podchodzimy, bo dzisiaj znamy tą historię. Ale oni wtedy tej historii jeszcze nie znali. I wąż ich podszedł. I dzisiaj my własnej historii też niestety nie znamy i wąż, czyli szatan nas podchodzi jak chce. Kochani, chciałbym też podać taki przykład. No właśnie, to skąd możemy wiedzieć, kto jest tym dobrym nauczycielem, ten, kto głosi, ten, kto został posłany od Boga.
No bo Pan Jezus Chrystus, oczywiście wszyscy mamy patrzeć na Jezusa Chrystusa, ale już wiele razy mówiłem, Pan Jezus Chrystus umarł za nasze grzechy, zmartwychwstał, pokonał śmierć, ale też wstąpił do nieba i siedzi po prawicy Boga swojego Ojca Wszechmogącego. I przyjdzie powtórnie, ale to dopiero za jakiś czas. Do tej pory jest Duch Święty, ale Duch Święty, Duch Święty nie chodzi i nie głosi Ewangelii. Duch Święty nie chodzi i nie naucza. Duch Święty nie prowadzi kościołów, oczywiście jest w Kościele i jest w wierzących. Ale Bóg używa ludzi, których wybrał, nauczycieli, których posłał, aby oni ogłaszali prawdy, które głosił właśnie Pan Jezus. No i właśnie przychodzą ci, którzy głoszą, niby wszyscy od Pana Jezusa, ale jedni są zwodzicielami, a drudzy są no, pokornymi sługami Bożymi. I ten, który ma pełno ludzi w Kościele, niekoniecznie musi być tym od Pana Boga. To nie znaczy, że jeżeli ktoś ma pełno ludzi w Kościele, to od razu musi być jakimś zwodzicielem. Ale posłuchajmy jeszcze jednego fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza, siódmy rozdział, wersety od piętnastego do dwudziestego. Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Poznacie ich po ich owocach. Czy zbiera się winogrona z ciernia albo z ostu figi? Tak każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo wydać złych owoców, ani złe drzewo wydać dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień. A więc poznacie ich po ich owocach. Kochani, Pan Jezus mówił właśnie, że są świadectwa, ludzie o Nim świadczą, Bóg o Nim świadczy, Pismo o Nim świadczy i cuda, które On czyni, też świadczą o nich. Dzisiaj ludzie rzeczywiście też czynią cuda, bo ja wierzę, że dary Ducha Świętego nie przeminęły i dalej można uzdrawiać, są cuda. Ale czy to jest tym wszystkim najważniejsze? Najważniejsze jest zbawienie w Jezusie Chrystusie. Najważniejsze jest, aby uwierzyć Ewangelii. I co z tego, że ktoś przyjdzie i będzie czynił cuda? I też możemy przeczytać właśnie w Ewangelii Mateusza w siódmym rozdziale, że przyjdą tacy, którzy czynili cuda, a Bóg powie, nigdy was nie znałem. Ale po owocach jednak poznamy. Czyli człowiek, który przychodzi i głosi Słowo Boże, głosi prawdę Słowa Bożego, to też musi żyć tą prawdą tego Słowa Bożego. Jeżeli on tylko mówi, a nic z tego nie wynika, to z całą pewnością nie jest to sługa Boży. I często widzimy ludzi, którzy dobrze głoszą, ale nic nie robią i fajnie się ich słucha. Często też widzimy ludzi, którzy dobrze mówią, ale odwrotnie głoszą. Przepraszam, ale odwrotnie czynią. No właśnie, no ale na szczęście nas te czyny nie dotyczą. Posłuchamy sobie chociaż dobrej gadki. Kochani, ale to jest wciąż fałszywy prorok. Tak tutaj właśnie przeczytaliśmy.
Więc ten, który jest od Boga posłany, to jest ten, który głosi prawdę Słowa Bożego, ale też i za tą prawdą idą jego czyny i on też żyje tak, jak głosi. Więc jeżeli mamy osobę wśród nas, która żyje świętym życiem, która rzeczywiście pokazuje owoce i głosi dobrze Słowo Boże, to jest ten, który został posłany od Boga. To jest ten, który został wybrany. No właśnie. Ale przecież gdyby był wybrany, to byłby skromny. A po co on gada, co on tam robił? A po co wskazuje? Przecież chwali się, pyszny człowiek. No właśnie, bo my strasznie nie lubimy widzieć tych uczynków. My lubimy słuchać. O, jak pięknie się słucha. Tylko gorzej, jeżeli mamy kogoś przed sobą, kto głosi oraz wykonuje i żyje tak, jak głosi. Ponieważ ten potwierdza to, że to, co mówi, jest wykonalne i on może tak żyć i to znaczy, że każdy może żyć. To niestety znakomitej większości nie pasuje. Dlatego tak często na tych właśnie ludzi wykrzykujemy uzurpatorzy, zadufani w sobie, pyszni ludzie, wskazujący na siebie, a nie na Chrystusa. Kochani, niestety taka jest prawda. Tak się działo dwa tysiące lat temu. Pan Jezus pięknie pokazuje, że mówi i czyni dokładnie to, co zostało napisane. I dzisiaj, co prawda mało, bo mało, ale wciąż mamy mężów Bożych, kobiety Boże, które świadczą o Jezusie, głoszą Ewangelię i żyją świętym życiem. To się ludziom strasznie nie podoba. Ale kochani, jeżeli macie kogoś takiego w swoim otoczeniu, to jest to człowiek Boży i należy mu się szacunek. Nie boski, ale szacunek właśnie, który daje mu też Pismo Święte. To są ci, którzy zostali posłani od Boga i to tych powinniśmy słuchać, a nie tych, którzy tylko ładnie opowiadają. Zazwyczaj ci też, którzy mówią, świadczą o tym, wskazują, tak, bo mają dawać przykład siebie jako przykład, siebie stawiać jako wzór. Tak, o tym mówi Pismo Święte. Wcale się nie przechwalają, bo świadczą o Jezusie i Chrystusie i pokazują i dają świadectwo, jak pięknie Jezus Chrystus działa w ich życiu. I to ci też kaznodzieje wskazują właśnie na grzech i idą, aby pomóc, nie napiętnować, ale pomóc innym i zauważyć, tu jest grzech, tu ci mogę pomóc, to trzeba zrobić, ale oczywiście to ty musisz odrzucić ten grzech. On wcale się nie wtrąca w nie swoje sprawy, w twoje życie prywatne. Jemu prywatnie jest to zupełnie niepotrzebne, bo doskonale wie, że wiąże się to z kłopotami. Ale on został posłany po to, abyście wy byli zbawieni. I tak dobrze usłyszeliście. Ten człowiek został posłany po to, chociaż nie jest Chrystusem, żebyście wy byli zbawieni, bo on będzie mówił i świadczył o Chrystusie i o tym, co Chrystus zrobił, abyście mogli być zbawieni. Kochani, zwróćmy uwagę na tych, którzy naśladują Jezusa Chrystusa. Wczoraj mówiłem o fanach, o tych, którzy się fascynują Jezusem Chrystusem. Tacy będą tylko mówić, a nic nie robić, albo niewiele robić. Ale ci, którzy naśladują Jezusa Chrystusa, ci idą za Nim. I tak samo jak Jezus Chrystus wskazywał na złe rzeczy u innych i to się ludziom nie podobało, tak i dzisiaj ci, którzy zostali posłani, robią dokładnie co Jezus Chrystus, bo Go właśnie naśladują. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię i życzę dobrej nocy.
Drogi słuchaczu, proszę, nie zapomnij zasubskrybować kanału, dać kciuka w górę i zostawić komentarz. Podziel się tym podcastem z innymi, bo tak przyczyniasz się również do szerzenia Ewangelii Pana Jezusa Chrystusa.